Nie tak nerwowo, panie Andrzeju. Nie tak nerwowo, spokojnie.
Kamery włączone, możemy?
To już nagramy było wcześniej.
Serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Pogoń Siedlce Resovia Rzeszów. Pan trener Tomasz Tułacz, szkoleniowiec zespołu gości, i pan trener Piotr Sychowicz, trener zespołu Siedlec. Poproszę o ocenę dzisiejszego spotkania, pan trener Tomasz Tułacz.
No cóż, mm, przegraliśmy dzisiaj mecz w wysokim rozmiarze, przy czym y, wydaje mi się z mojego punktu widzenia chcieliśmy dzisiaj grać w piłkę i tutaj y, robiliśmy wszystko, żeby prowadzić swoją grę. No niestety dwa karne, rzut rożny po błędzie bramkarza. Przeciwnik wykorzystał nasze błędy i przy swojej do, dobrej grze, a czasami można powiedzieć szczęśliwej, bo bramkarz dzisiaj mieliśmy stuprocentową sytuację w szóstej minucie, niewykorzystaną, Świet, świetnie obroniony strzał, praktycznie bramka, można powiedzieć, przez bramkarza gospodarzy. Zdecydowała o tym, że dzisiaj wynik jest taki, jaki jest. Ja tu w tym miejscu chciałem podziękować no, swoim kibicom, którzy przyjechali tyle kilometrów, żeby nas dopingować i wspierać, za to im dziękuję. Takie mecze się trafiają. Nie, uważam, że nie byliśmy dzisiaj słabszym zespołem, a przegraliśmy w stosunku wysokim. Muszę trenerowi pogratulować zwycięstwa. Przytrafiły się błędy indywidualne. Trzy i akurat trzy wykorzystane przez przeciwnika. Nam się tych błędów rywala nie udało wykorzystać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Piotr Sychowicz.
Dziękuję za gratulacje. Co mogę powiedzieć? Powiem tak. Bardzo się cieszymy, że wygraliśmy z niezwykle ważnym, <clears throat> ważnym i dobrym przeciwnikiem, bo nie oszukujmy zespołu Resovii, tak jak wcześniej ktoś mnie pytał na temat zespołów, które mogą się liczyć w walce, w walce o, o awans do wyższej, wyższej klasy rozrywkowej, to wskazywałem również zespół z Rzeszowa, który będzie bił się o, o cele. Odnośnie bramek, no myślę, że nareszcie zagraliśmy tak, jak sobie ćwiczyliśmy, jak widzieliśmy, gdzie możemy znaleźć słabsze, słabsze ogniwa zespołu z Rzeszowa, bo nie ma co, nie ma co ukrywać, że Takich mankamentów w grze w zespole Rzeszowa może nie ma, ale cieszę się, że właśnie mój zespół, mój zespół w końcówce też pokazał, że potrafi grać w piłkę i to, że pracują rzetelnie ci chłopcy, to widać powoli, że te punkty zdobywamy. A tak już kończąc, to uprzedzam pytania niektórych, którzy mi zadawali pytania, dlaczego broni właśnie Kozaczyński. To mam nadzieję, że zobaczyliście, dlaczego na tego chłopaka stawiam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytania.
Tradycyjnie Mirosław Buczek, Tygodnik Siedlecki. Zadam pytanie trenerowi gości. Który z zawodników Pogoni, czy którzy z zawodników Pogoni najbardziej panu wpadli w oko?
Wie pan co, ja przede wszystkim obserwuję, <laughs> analizuję grę swojego zespołu, ale no, nie jest tajemnicą, że dzisiaj szalenie niebezpieczny był Czerkas, tak? Który wiedział, w którym momencie ma yy, się pokazać, w którym momencie ma zaistnieć i on dzisiaj dwa karne wykorzystał bardzo pewnie, jednego sam wypracował i myśmy sobie z tego zdawali sprawę. I, i na pewno to jest postać, ale zespół, ja myślę, że tak, panowie, byliśmy świadkami dzisiaj dobrego spotkania. Jeden, drugi zespół chciał grać w piłkę, chciał zdobywać bramki, dlatego te bramki były. Żałuję bardzo, że tylko z jednej strony.
Dla do pana Piotra jedno pytanko. Panie Piotrze, Adam Czerkas trochę osamotniony grał jednak dzisiaj.
E, zgadza się, nie? <clears throat> Wyszliśmy nominalnie z dwójką napastników e, na początku, lecz od pierwszych minut zespół, zespół z Rzeszowa, który dysponuje niezwykle silną linią pomocy, spowodował to, że niestety nasze, nasze przetasowania musiały być spowodowane dosyć szybko, żeby przesunąć do środka pola. I cieszę się, że przesunęliśmy Dziubka, który w pierwszej połowie wchodził. To nie było tak, że on nie wchodził, natomiast zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że tą, ten środek pola trzeba było zneutralizować. Graliśmy, jak to pan, pan powiedział, na osamotnionego Adama Czerkasa, ale no mówię, zawodnicy podchodzili, bo, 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 bo mówię, Wójcik, który, który, który wchodził, czy Dziubek, który, który nominalnie miał być napastnikiem, musiał niestety dzisiaj pracować w pomocy, no to bo niestety zespół z Rzeszowa e, dominuje dobrą linią pomocy. Natomiast cieszę się, że mój zespół dzisiaj próbował ją zdetronizować i całkiem przyzwoicie mu to, mu to szło. A z drugiej strony, no grając jednym napastnikiem, również stwarzaliśmy sobie sytuację. No to wymusiła akurat sytuacja. No, inaczej się gra, jak, jak, jak się gra na, oczywiście na dwóch napastników, pod warunkiem, że linia pomocy dobrze funkcjonuje. No w tym przypadku no, zdecydowanie, jeżeli graliśmy w dwójkę, nie mogliśmy sobie poradzić i, i, i początek e, spotkania pokazał to, że no niestety, ale szybko musimy się przestawić na tą, na, na tą grę. Aczkolwiek e, mówię, no, ja rozumiem kibiców, mam nadzieję, że dzisiaj byli zadowoleni, bo tak jak ten powiedział, oba zespoły grały w piłkę.
Myślę, że było dobre widowisko, bo emocji troszeczkę było, było strzałów na bramki, były interwencje, były rzuty karne, były kolizje z sędziami, ale myślę, że, że, że to, co w piłce jest piękne, tak, że oba zespoły po meczu przybiły ze sobą piątki. I czekamy na następne spotkanie, które jest dla nas niezwykle, niezwykle ważne, bo kolejny wyjazd w tym sezonie. Policzymy straty, policzymy, policzymy nasze ubytki po, po meczu z Resovią, bo niewątpliwie dużo zdrowia zostawiliśmy. I już się przygotowujemy do meczu z Siarką w Tarnobrzegu.
Ja dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję serdecznie za przybycie na konferencję. Dziękuję panu trenerom. Dziękuję. Dobrze, tak? I zapraszam na konferencję po meczu Garbarnia Pogoń w dniu trzeciego listopada. Dziękuję.